Tak sobie myślę, że żeby tak urozmaicić wszystko, żeby nie było tak monotonnie. W sumie jakbym sama grała, to pewnie też bym to zrobiła. Wejdziemy sobie na ścieżkę Indrika. Nawet jeżeli on będzie miał coś tam więcej nam na tej ścieżce do pokazania, jakoś sobie z tym poradzimy, no. Więc podejrzewam, że najpotężniejsza osoba w Uralii pomoże nam odnaleźć prawdę.
Hurry, Harbinger. Do not let the tree falter and die.
Nie ma tak jak zacząć poranek od czarowania wielkiego kryształu magicznego. Popatrz, popatrz, jakie cuda i tragedia. Rozumiem, że zobaczył drugi omen tutaj. Yep. Pierwszy już nie ma dla nas znaczenia.
You are the Harbinger. Your coming means that something terrible is about to happen. Voden, do you know our history? How Yarbog, our god, our patron, defeated Voden, and the blessed sword Cladun shall be bestowed upon the righteous disciple.
Słyszałam o tym.
And he and his descendants shall fan the flame and temper the blade, lest it crumble and invite the darkness to return anew. Vera and Ratika, they came here for Cladun. They seek to use the void as a weapon to win the war, and thought they could control it with the blade. Ratika would rule a dead world.
A.
And she claims I'm a monster. We will find her.
Hmm.
And when we do, I care not if the mouse talks or sings. She will give us Cladun.
To są całkiem rozsądne argumenty, rzekłabym. I jak gdyby wyjaśnienie działań Ratiki. Uuu, jest nas cała banda w tym <laughs> więzieniu.
I turn my back for a day, and chaos ensues.
Yep.
Sire! We don't know where they came from. Damn rats are everywhere. Does that surprise you, soldier? Battles such as these are how wars are lost. Step aside. Must I do everything?
E, to było mało delikatne, mój drogi. Ale niech ci będzie.
Dawno w więzieniu nie byłam. O, okej. Okay. Wędrowanie z nim jest wygodne. A otworzymy może sobie tą pieczęć, bo nie miałam okazji jej otworzyć. Co ty na to? Nie? To są tylko skarby. Myślałam, że wspomnienia. Bo tak trochę mi ich mało. Znaczy kasa się zawsze przydaje, no. To też prawda. Ale... No nic, no nieważne. Bardzo dawno wspomnień nie było po prostu i mi trochę smutkowo.
I'll go on her blind side. Attack faster!
Czy tu wcześniej też były te szopy?
I'm being sliced like butter!
O! O fuck! Okej, okay, on robi straszną rzecz, ale nie to chciałam, to chciałam. Nie, to nie on zrobił w ogóle. Tylko to była bomba z przeciwnika. Jezu! Tacy zwykli, gówniani przeciwnicy? Ale no. Za rzadko gram w tę grę, muszę ją pocisnąć.
Hit that lever! Don't let us die here!
Fuck!
You will take the place of the next Redemptions that escape, soldiers.
Mm. To straszne. W sensie ta walka była zwykłą walką. I ja sobie tak bardzo <laughs> nie radziłam. No nic, czeka mnie przygoda. Teraz. Coś jeszcze jest ciekawego? Chyba nie. Idziemy dalej. O! Tego tu wcześniej nie było. Ciekawe.
I won't give up!
You are better than my average soldier, Harbinger. I should have known Ratika was involved with the priestess.
Mhm, bo mi się raz udało.
Vera escapes to the city of Eka, and a few hours later, Ratika is captured in the same city. I should have made the connection.
A bo ona nie została schwytana razem z... Hm, tam jest dźwignia. Nie została schwytana razem z Ratiką. Hmm. W sensie z... Ratika nie została schwytana razem z Werą. O, o to mi chodziło.
The prison belongs to us now!
Enough with these games! Rodentians are obsessed with explosives. But you...
Przejście! Przejście! Aaaa.
What was that? Here!
Czy on musi strzelać we mnie?
I'll go on her blind side! Being sliced like butter! It can't be!
Nie tu, mój drogi. Ja jeszcze tu nie idę. Pójdziemy sobie tutaj. Bo mogę. Ej, dlaczego nie mogłam od tego wcześniej otworzyć? No bez jaj, to by tak pomogło w walce. A zobaczymy, czy to cokolwiek da. Nie. Osmaliło ogon żołnierza. Tu się nic nie dzieje.
Someday, I will unmask whoever keeps writing on this wall. Half my soldiers now believe the prison to be haunted.
Ha! Jestem ciekawa, czy coś, jakiś smaczek ciekawy się kryje za tymi napisami na ścianie. Bo w sumie nie wiemy, kto to zrobił.
Must I Do everything.
Mogłeś mi pomóc to po prostu przepchnąć. Dobra, teraz jak się rzucało przedmiotami? Bardzo się cieszę, że pokazało mi sterowanie na klawiaturze. O! Ha, ha, ha! Stałam się tutaj, wreszcie! Moje marzenie od pierwszego odcinka się spełniło! Dostałam się do tej skrzyni! Tak! W której nic nie ma ciekawego poza kasą. I tak naprawdę od tamtego czasu bardziej mi zależy na wspomnieniach. Ale udało mi się.
Another barricade.
Tak bardzo nie.
They never said anything about indrik.
Rodentians, this is futile. Why do you keep fighting? We're wasting time fighting this rabble.
Ach, to są szopy, nie szczury. Kurna. Ja się nie dziwię, że oni cię nie lubią, jak to okazujesz im tak mało szacunku. O, w mordę. What the fuck? Co tu robi Toto? Nauczyłam się w ogóle używać umiejętności e, automatycznego zabijania, bo ha, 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 nie używałam jej poprawnie. Cała Lena. Cała Lena. Mam super skille i nie umiem ich używać. O! Tak koniecznie. Najważniejsze w walce jest rozwalenie <laughs> beczek. O Boże.
Won't give up.
Jeszcze coś zostało? Jeszcze ty. A, fuck. Eee, tu bym poszła? Hmm, tylko jak? Hmm. Tu nie ma dźwigni. Nope. No dobra, nieważne. Lećmy dalej. O, tą pieczęć mogę już otworzyć. Chodźmy, otwórzmy tu.
Hmm.
How many other secrets do you have?
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Zobaczysz. Znam twoją pieczęć również, co chyba cię nie ucieszy. <laughs> Wspomnienia. Dawno tego nie było. Ratika. Ratika. Prawda? Prawda. Ratunek. Pozbawiona tchu, Ratika wreszcie dociera do świątyni Jarboga. Akurat w tym momencie, żeby być świadkiem śmierci ostatniego strażnika świątyni. Z dachu świątyni wrzeszczą, kiedy próbują obronić się przed nadnaturalną burzą. Ale błyskawic jest zbyt wiele i z groteskowym wykrzywieniem spadają ku śmierci. Trzęsienia ziemi wyrywają korzenie drzew i wycinają rozpadliny w ziemi. Jedno pęknięcie rozciąga się tak daleko, że jego szczyt zatrzymuje się tuż przed Ratiką. Ratika rusza do akcji. Ktoś musiał ocaleć, tak myśli. Strach panoszy się po jej umyśle, kiedy biegnie wzdłuż rozpadliny. Biegnie w kierunku coraz bliżej oka cyklonu. Coś przykuwa jej wzrok. Czy to ciało? Ratika się zatrzymuje. Tysiące różnych scenariuszy przeskakuje jej przez głowę. Zauważa drogę na dół. Całkiem bezpieczną, żeby dotrzeć do ofiary, ale jak wiele czasu minie, zanim kolejny wstrząs nie zawali tej rozpadliny akurat na nią. Ratika korzysta z okazji, biegiem schodząc na dół. Kiedy ląduje obok ciała, zauważa coś znajomego na nieprzytomnej twarzy. To Vera. Ranna, a może gorzej? Działając impulsywnie, Ratika sprawdza jej oznaki życiowe. Jest nieprzytomna, ale żywa. W mgnieniu oka Ratika ewakuuje się pod górę, holując Verę. Kiedy dociera do swojej rodziny, kolejny wstrząs gwałtownie trzęsie ziemią. Ratika, krzyczy jej ojciec. Oszalałaś, wbiegając w tę burzę? Musimy jej pomóc, mówi Ratika, wciąż trzymając Verę w ramionach. Tylko ona pozostała żywa. Cholera, córko. Jej ojciec sprawdza nieprzytomną sowę. Popatrz na nią. Pygarianka. Co z nią zrobię? Nie należy do rodentyjskiej rodziny. Wiem to, tato. Jej ojciec krzyżuje ręce. Cóż, nie zabieram jej do Pygarii.
To też wiem, tato, dodaje Ratika cierpko. Co się wydarzyło dalej? Czy one stąd się, on się, one się znały. One miały jakąś więź. Co jak komuś ratuje się życie, to ta więź jest dość silna.
Step aside.
Nie odsunęłam się. Stworzysz most? Nauczyłeś tego dragę, jak rozumiem. O! Tak to jest, jak się biegnie i nie patrzy, gdzie się biegnie. Patrzy się w telefon.
I had no love for the godless priestess. She broke a sacred tradition, neutrality. Still, to be murdered in cold blood by a friend, the Rodentian will receive proper punishment once this crisis is resolved.
Ciekawe, czy znajdziemy tu Ratikę. Czy już uciekła? Jeszcze nie uciekła. Ale jest w dro... Aha, okej.
Indrik, are you here to surrender?
Ratika, answer carefully. Where is the sword?
Only the sword? Not the hideout? Not the amber? Your Highness, really? Getting one out of three isn't great odds for any Pagarian tyrant.
Stop playing games. I know everything. You coerced, no, you tricked Vera into leading you to the sword. Then you killed her.
That's not what happened at all. Your lack of thoroughness disappoints, Your Grace.
So, you did not kill her.
Well, that part's true, but...
So you had the sword. But it was not on you when my soldiers caught you.
Okay. Co tu się dzieje?
You hid it somewhere. Where?
Vera was my friend. I never wanted to hurt her, but when everything happened, I... I panicked. Then, um, I panicked some more, and then even more, and while I was doing that, I realized that my feet had started running. Uh, I left Vera behind and the sword. Before I could think of anything else, I slammed into a soldier's breastplate, which made this really interesting dong noise.
Mhm.
Satisfied?
Mm, this almost rings true.
Mm.
But you do not fool me or my companion.
How do you know your friend isn't saying anything?
Ratika jest dla mnie zagadką.
The Harbinger does not need words.
Harbinger, no less. Always the bully, Indrik. Can't fight me just by yourself?
Hmm.
No, zaczniemy?
Now I'm gonna give you this chance. Flee while you can.
Chciałam powiedzieć o domenu.
The sword speaks louder than words.
Ale zabijmy ją może najpierw.
Always like you, Indrik, letting others do your dirty work.
Bo mnie wkurza.
Now I'm gonna give you this chance. Flee while you can.
You cannot run, Ratika.
Jest słabiutka. Aha, okej. Ale działa tak. Okej.
Back, back. You're being sliced like butter.
Fuck. Czy możesz...
Boom! Hey, it hurts!
Da! A mnie to nie boli.
You can't hurt me if you can't reach me.
Fuck. Umrę tutaj, na bank tu umrę. Ale... To jest szalona walka. Fuck, nienawidzę tych sukin kotów. Dlaczego podczas walk z bossami nie ma się czym leczyć? To nie fair.
It can't be.
Yep.
The sword speaks
Always. Ouch! Stop it! Now I'm here, now I'm there. Hmm, could be a song idea. Anybody out there?
Takie tam dziesięć sekund, nawet mniej i ściągnięcie jej do połowy H P. Po czym zaczyna się zabawa.
Let's attack together!
Kurna.
Ouch! Stop it! You can't hurt me if you can't reach me.
Ty zozo mała.
Why are you doing? Why are you doing this?
Fuck.
Ouch! Stop it!
Ha, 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 ha.
Ugh.
O Boże, to było dramatyczne.
A sword. It could still be in the vault. <laughs>
No doubt another Rodentian lie. Come now. You've lost. Do so with grace, Ratika.
Just how well do you think you know me? Or any Rodentian? Or the godless priestess, for that matter.
She may have been lying, but we should still search the vault. Even if it's not there. There may be a clue to where she hid the blade.
Okej.
Zobaczmy. Cały czas nie wiemy, jak ratika zamienia się w to coś.
The city seems dead, and the air heavy, stagnant. Terror has visited this place.
Tak w ogóle. Ostatnio, jak widziałam tą rzeźbę, stwierdziłam, że o, to w sumie jest nasz miecz. Nie, to nie jest nasz miecz. To jest Kladen. To jest zwiastunka z Kladenem. Więc coś jest na rzeczy, moi drodzy. U. Fuck. A matko. Nie lubię tego. To w ogóle, dlaczego to się tak... Czy tam kiedyś będzie przejście i tam będą rzeczy? Może. Kij wie. Zobaczymy. Hej, dzięki. Możemy tu wejść, ale tu były, z tego co pamiętam... A, tu było to i druga pieczęć, do której nie mam dostępu. Czy to wcześniej też były te obrazy? Nie jestem pewna, ale są super. I tu jest pieczęć, dobra. Bo to są chyba w ogóle, to jest easter egg, bo nie wiem, czy to nie są postacie z Stories, czyli poprzedniej gry tych twórców. Takie, tak ten list mi się, list mi się kojarzy. Nie wiem, nie grałam. Planuję zagrać, więc zobaczymy. Ła! Dlaczego tu przyszłam? Czy możesz... Dziękuję. Czy możesz... To było szybkie, niepotrzebne i bez sensu. Dobra, czy mam się tu czym wyleczyć? Nada.
Może zobaczymy natomiast tutaj, co jest w stanie zabić Indrika. Z drugiej strony Indrik nie, nie skończył rytuału. Przez to, że mu przeszkodziliśmy. Troszkę. Ktoś złamał tutaj pieczęć. Ha. Ha. Ha.
How did you get here?
Air barge, Your Grace. We heard you were coming. We thought you may need protection.
And who told you I was coming this way?
The boys, down at the temple.
Nobody at the temple knows I am here.
Ha. Uuu. To jest... Czyżby była jakaś trzecia strona konfliktu?
Oh, God! So our foes resort to ambush. Cowards. Yet if you were not here, a redemption seal. They think that can stop me?
Czy jesteś w stanie to rozpie... Okej, to już wiemy, jak Indrik dostał się do tej... Yy, tego... skarbca. <laughs> Jego nie powstrzymuje taka pieczęć. Okej, dobrze wiedzieć. No Kladena tu nie ma, a może jest. Ktoś musiał znaleźć martwą Werę, prawda?
This makes no sense. If Ratika and her redemptions want to bring down evil on Pygaria, then why are my knights by their side? What could have pushed my own people to betrayal? Wait. What is this? A piece of cloth soaked in blood. Look at the shape. This was torn with a purpose. A wound was treated here recently. Harbinger, it is possible that Vera did not die in these vaults. But then, by Yarbog! What now?
Czyli ona tu nie umarła. Raczej. Ale i tak Ratika... Tu się dzieje coś dziwnego. Vera poszukiwała, Vera poszukiwała legendarnego miecza Kladena i odkryła jego lokalizację z napisów na ścianach zakazanej krypty. Ale kiedy dotarła do skarbca, Ratika zdradziła ją i zadźgała. Coś, co nie było wiadome Ratice, Vera przetrwała zadane przez nią obrażenia i zajęli się nią nieznani nikomu sojusznicy.
To wprowadza jakąś kolejną stronę konfliktu do wszystkiego. Oczywiście zaraz sobie zrobimy e, też zakończenie z pokazaniem Werze, przepraszam, pokazaniem Ratice Omensightu. Bardzo bym chciała zobaczyć, co w sumie się dzieje. Jak ona go zobaczy. Czy czegoś nowego się dowiemy.
A sword like Cladun is only as strong as its wielder. To believe you can control Vodun, beyond foolish. And the priestess? Could she have survived Ratika's stab? Perhaps there is more the Rodentian leader can tell us.
Mówisz, żeby iść razem z Ratiką. To też jest dość... E, e, ścieżka, która może nam sporo pokazać. Na razie nie widzę potrzeby w ogóle chodzenia z innymi osobami. Chociaż możemy pójść i się spróbować czegoś dowiedzieć. Kiwie. Dobra. Tego w ogóle nie używałam. Tego też praktycznie nie używam. Tego często używam, co? Zdrowie się przydaje. No i tyle. Poziom? Tak w ogóle? Nope. Jeszcze nie.